Moi drodzy, jest dzisiaj ze mną elektryczny Adi.
Siemanko, siemanko.
Siema, elektryczny świrze. Łapiemy przypadkowe pięć osób, ty łapiesz pięć osób i ja, i pytamy się, ile to kosztuje.
Okej.
E, Jak znajdziesz pięć osób, które będą bliżej tej bazowej ceny niż ja, to jak ty będziesz bliżej, to ja stawiam pizzkę.
Okej, no, no, no. A, spoko.
Piszesz się na to? Dobra, dobra, dobra.
Dobra, jest, jestem za. <laughs> Dobry challenge.
Dobra, to patrz, czekaj, weźmiemy, gramy w kamień, papier.
Do trzech czy do jednego?
Do trzech, do trzech.
Dobra. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Trzy, cztery. Trzy, cztery. O, trzy, cztery. Ja zaczynam, ja zaczynam.
Gra, tak? Dobra.
Powie mi pan, ile według pana tamten czarny z grubymi kołami?
czterdzieści tysięcy.
czterdzieści tysięcy. No to y, mocno się pan przeszacował. Siedem.
Nie no, to za siedem tysięcy to ja widziałem inne i słabsze. Myślałem, że wielkość i ogrom tego roweru sprawia, że taką cenę podałem. To za pięć mogę go wziąć teraz.
Okej, okej. Je, jeszcze nie jestem gotowy na sprzedaż, ale ciekawie to słyszę. Dziękuję w takim razie. Idę dalej pytać. Y, mam nadzieję, że jak ciebie też coś przestrzeli, żebym, y, żebyś to ty stawiał pizzkę. Ale no faktycznie, wygląda to nie najgorzej. Zanim tu pan może zrobi sobie fotkę, ja szybko się coś dopytam. Czy mogę pana dopytać, ile by pan uważał, że kosztuje ten rower z dużymi kołami?
Yy, koło pięciu tysięcy.
O, bardzo blisko. E, około siedmiu, no, ale blisko, blisko. Dziękuję w takim razie.
Tak byłem ciekaw, między pięć a dziesięć.
Mam już dwie osoby na koncie. E, czekam na kolejnych przechodniów. Ale tutaj też ze sobą mamy Tosę. Tą Tosę ja też będę chciał pogłaskać. Jaka ona jest fajna. Halo, przepraszam. Czy weźmie pan udział w takiej krótkiej ankiecie? Jak pan myśli, ile kosztuje ten rower, ten czarny?
Nie wiem, dziesięć tysięcy.
Blisko, blisko. Siedem, siedem, no. Dzięki. Mam takie szybkie pytanko. Czy weźmie pan taki szybki udział w ankiecie? Ile to może kosztować, ten czarny? Nie? Dobra, dobra. Przepraszam. Takie szybkie pytanko. Czy yy, strzeli pan, ile koszto- może kosztować ten czarny rower?
Nie.
Nie, pan nie strzeli, dobra. Czy jest pan w stanie strzelić, ile może kosztować ten y, czarny rower tutaj?
Elektryczny?
Tak, tak, na prąd. Ym, siedemset pięćdziesiąt watów, zasięg około osiemdziesiąt kilometrów.
Hmm, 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 hmm. Hamulce tarczowe.
Tak, hydrauliczne, z czujnikami.
No, no właśnie. No nie wiem, jeżeli to jakaś, ale jakaś promocyjna cena jest.
Mm, nie, nie sądzę.
Hmm.
To o, podpowiem, to jest Chińczyk.
A, to jest Chińczyk.
Tak, tak, to nie jest, nie jest żaden...
No, no to pewnie poniżej dziesięciu tysięcy.
Poniżej, tak, tak, dobra, dobrze.
No nie wiem, czy piątkę, czy pięć tysięcy wystarczyłoby na niego.
To, troszkę więcej, troszkę więcej.
No właśnie, no tak pomyślałem, że to siedem, siedem, siedem i pół.
Tak, to jest około siedmiu. Siedem, no, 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 no.
No, no jak Chińczyk to tak, no to możliwe.
Dobrze, dobrze. Super. Dobra, dziękuję w takim razie.
Bardzo proszę.
Ja tutaj pana chciałem zaczepić. Czy pan orientuje się, ile ten rower mógłby kosztować? Taki strzał. Ten czarny.
Z trzydzieści tysięcy?
Mocny, mocny przestrzał. Yy, mniej, mniej.
Nie wiem.
Podpowiem, że mocny przestrzał.
Mocny? No to z... Nie wiem, z dziesięć?
Blis, bliżej, około siedmiu.
Siedmiu.
No, także, ale wygląda, rozumiem, na drożej, tak?
Wygląda drożej.
Okej, okej, super. Dzięki w takim razie. No dobra, słuchaj, twoja kolej.
Moja kolej, dobra.
Mnie przestrzeliwali, zobaczymy jak będzie z tobą.
Dobra, Dzień dobry, mogę na sekundkę dosłownie? Mamy taką sondę. Ile pan by zapłacił za ten rower? Jak pan sądzi, ile on może kosztować?
No powyżej dziesięciu tysięcy.
Powyżej dziesięciu, tak?
No.
No kosztuje siedem, ale pan, był pan blisko.
Mm.
Dziękuję panu bardzo.
Proszę.
Dzień dobry, sekunda, mogę jedno pytanko? Jak pan sądzi, ile on kosztuje?
Ten?
Tak, ten czarny.
dwadzieścia.
dwadzieścia siedem, ale był pan powiedzmy blisko. I jak pan sądzi, ile kosztuje ten rower czarny?
Nie wiem.
No tak pan strzeli.
Z dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, nie?
Blisko, siedem tysięcy. Dziękuję. Mogę sekundkę, dosłownie jedno pytanko. Robimy sobie taką sondę. Tutaj jest taki czarny rower.
Tak.
Jak sądzicie, ile on może kosztować?
Oj, nie wiem. trzydzieści tysięcy.
Pani mówi trzydzieści tysięcy.
No ja bym powiedział dwadzieścia.
dwadzieścia. No to przestrzeliliście sporo, bo kosztuje siedem.
Tak,
Okej.
Także plus dla was, ale e, taka anegdota, a czemu myślicie, że akurat tyle kosztuje?
tak.
No ja rozumiem, ja rozumiem.
Um, Takie opony, które jakby sugerują, że to jest jakiś specjalny rower.
Że będzie drogo?
Tak, e, też rama raczej taka nietypowa, amortyzatory dość, dość duże.
Okej, no. Dobra, to dziękuję bardzo. Rower czarny, jak pani sądzi, ile może kosztować?
Elektryczny?
Elektryczny.
To osiem tysięcy.
osiem tysięcy, a pan?
osiem i pół.
osiem i pół. Dobra, a pytanie poza konkursem, tam stoi drugi.
Też elektryczny.
Też. Ile tamten?
Jest dwanaście.
Tamten dwanaście.
No trochę większy, no to no około jedenaście.
Okej, to ten kosztuje siedem, a tamten powiedzmy dwadzieścia. Trochę więcej, ale niech będzie, że dwadzieścia.
Dobrze, że mamy sprawne nogi i możemy jeździć normalnymi.
Tak jest. <laughs> Ale dziękuję bardzo, dziękuję.
Proszę Bardzo.
Nie wygraliśmy?
E, uśmiech, uśmiech i piękną pogodę. Nie wiem, ile już tych ludzi spytałem.
Ja myślę, że już wszystkich spytałeś.
Tak, tak. Oddaję ci kamerę.
Wszystkich spytał, wszystkich spytał. No, także y, ciekawe to było, ciekawe to doświadczenie.
tak, Ja lubię, lubię takie sądy.
Wniosek jest jeden. Ludzie totalnie nie ogarniają, ile te elektryki są warte. Zbudowany jest wizerunek takiego bardzo drogiego sprzętu, który jest nie do osiągnięcia dla zwykłego człowieka. Wydaje mi się, że docieramy do momentu, w którym rowery elektryczne, nawet nowe, są dostępne już praktycznie dla każdego. Ale trzeba też przyznać, że ten Engwe mógł sprawiać wrażenie takiego fajnego, drogiego, bo jest egzotyczny. Chociaż no, nie oszukujmy się, siedem tysięcy złotych. To nie jest jakiś topowy sprzęt, ale zwraca na siebie uwagę. No ale nie jest taki idealny, nie jest taki idealny. Więcej będę Wam chciał opowiedzieć na recenzji, która już niebawem na kanale. Trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie, no i do zobaczenia w następnym odcinku.